Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Pomódlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękujemy Ci za ten czas, który nam dajesz, za ten czas tych rekolekcji, za ten czas, w którym Ty będziesz przychodził do naszych serc. Maryjo, prosimy Cię, pozwól nam odkryć Twoją miłość i schowaj nas w swoim sercu. Przytul nas do swojego serca. Święty Józefie, prosimy Cię, opiekuj się nami, pozwól nam odkryć Twoją obecność w naszym życiu i też przytul nas do swojego serca. Panie Jezu, daj nam odkryć to, że Ty jesteś z nami, że Ty jesteś przy nas, że nas prowadzisz, że do nas mówisz, że nigdy nas nie zostawiasz. I przytul nas, Panie Jezu, do swojego serca. Dziś powiemy sobie o tym, jak bardzo ważne jest to, żeby trzymać Maryję za rękę, żeby schować się do jej serca i żeby jej nigdy nie puszczać.
Mm, no cześć, tu Gienek znowu. Mm, dzisiaj mamy środę, w drugim tygodniu Adwentu. I dzisiaj w Ewangelii Pan Jezus mówi tak. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście utrudzeni i obciążeni, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem. No właśnie. To chyba każdemu się bardzo przyda, bo w naszym życiu też jest wiele takich strasznych, ciężkich trudności i przeciwności i często już jest tak, że już nam w ogóle nie możemy już. Ja już tam nie mówię o ciężkich książkach, które trzeba nosić do szkoły, chociaż nawet teraz, jeżeli szkoła jest tylko przed ekranem komputera, to nawet jeszcze trudniej i jeszcze ciężej. Tyle rzeczy strasznie ciężkich w życiu się nam spotyka. Dlatego Pan Jezus mówi, no przyjdźcie do mnie, ja was pocieszę, pokrzepię, dam wam siły. Dam wam siły, żeby sprostać wszystkim trudnościom i przeciwnościom. I gdzie możemy z tym wszystkim pójść? Hmm? No tylko do Pana Jezusa, bo tylko Pan Jezus może nas pocieszyć i dać nam siły do tego, żeby kolejny dzień na świecie przeżyć tak, jak On chce, żebyśmy go przeżyli. Coś się wydarzyło złego. No dobrze, to się pomodlę i, i Pan Bóg mi pomoże rozwiązać problem. Albo że trzeba komuś coś powiedzieć, albo trzeba coś zrobić i czasami się boimy, albo nie mamy siły. Pan Jezus nam pomoże podjąć dobrą decyzję, bo On zawsze pomaga podjąć dobre decyzje w życiu. Weźcie na siebie moje jarzmo, bo ja jestem cichy i pokorny sercem. Pan Jezus taki właśnie był i nas tego właśnie też uczy. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Cześć!
Cześć dzieciaczki, witam was, witam was kochani. Też się stęskniliście, no ja też się właśnie stęskniłem za wami, ale już jesteśmy razem. I uwaga, jedenasty dzień, jedenasty dzisiaj. Pamiętacie, wczoraj mówiliśmy Matce Bożej, że chcemy jej pomóc, pomóc ratować duszę. Nie muszę, ale chcę ci pomóc ratować duszę. Właśnie. I teraz, kochani, ta misja ratowania dusz, musimy zobaczyć, co zrobić, żeby wziąć udział, żeby pomóc właśnie Panu Jezusowi i Maryi ra- ratować duszę. I dlatego dzisiaj patrzymy na Pana Jezusa, jaki Pan Jezus zrobił pierwszy krok. I uwaga, ten pierwszy krok każdy z nas dzisiaj chce zrobić. Jaki to krok? Pan Jezus stał się dzieckiem Maryi. Stał się po prostu jej dzieckiem. Przyjął Maryję za swoją mamę i dzisiaj każdy z nas właśnie to jest zaproszony, żeby właśnie to y, uczynić. Pan Jezus jak, jak y, y, odchodził z tego świata i umierał, to powiedział do każdego: oto mama twoja. Tak można powiedzieć. Oto mama twoja. Do każdego z nas. I właśnie dzisiaj jesteśmy zaproszeni, żeby Maryję przyjąć za swoją mamę. To jest nasz pierwszy krok w misji ratowania dusz. Także uwaga, specjalnie na tą okazję mam dla was wierszyk, przez który przyjmiemy Maryję za swoją mamę. To co? Czas na Pana rymowankę. Zaczynamy. Maryja to moja mama, a Bóg to mój tata. A ratowanie dusz to najcudowniejsza misja świata. Maryjo, chcę tak jak Pan Jezus być dzieckiem Twoim. Dlatego przyjmuję Cię za mamę całym sercem moim. I powtórzymy to, kochani, jeszcze raz, bo to jest bardzo ważne zdanie. Maryjo, chcę jak Pan Jezus, chcę jak Pan Jezus, być dzieckiem Twoim, być dzieckiem Twoim, więc przyjmuję Cię za mamę, więc przyjmuję Cię za mamę całym sercem moim, całym sercem moim. Pięknie, kochani, no cudownie. Pierwszy krok za nami, jesteśmy już w misji ratowania dusz. Super, kochani, dzięki Wam za dzisiaj i do zobaczenia jutro. Bye, bye, pa, pa.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Kochani, jedenasty dzień Adwentu, środa i dzisiaj najpierw zajmujemy się naszą najukochańszą mamą.
I myślę, że warto zrobić taki piękny prezent i taką piękną pamiątkę, zrobić zdjęcie mamy, zrobić rysunek mamy albo malunek mamy. I jak zrobimy takie coś, słuchajcie, czy to będzie nasza mama, czy to będzie mama nasza w niebie, Maryja, to taki rysunek zasługuje na piękną ramkę. I chcę Wam dzisiaj króciutko pokazać, jak taką ramkę zrobić. Bo rysunek, który wykonacie, tak jak dla przykładu ten mój pięciolatek wykonał, to jest naprawdę obojętne.
Bierzemy pokrywkę od kartona pobutów. Najlepiej się taki karton do tego nadaje. Te pokrywki, te jego wieczka te od kartonów są bardzo stabilne. Nie musimy już nic zginać. Bierzemy kolorowy papier i moi drodzy, zajmujemy się tymi czterema bokami. Jak najlepiej sprawdzamy, jaka kartka nam, jaka część kartki, jaka strona pasuje nam, żeby za dużo nie docinać. No, trochę nam brakuje niestety tutaj, więc bierzemy tak, kładziemy kartkę, karton na kartce i znowuż tak jak przy rolkach zaginamy sobie miejsce, do którego będzie nam potrzebne, żeby, żeby obciąć. Zobaczcie, równo tu przykładam do brzegu i tutaj zaginam sobie z tej strony, tak sobie tu przyginam, tak, nie muszę nic używać, zaginam i będę wiedziała, że po tej linii muszę dociąć. Muszę zobaczyć, o, jest linia. Moi drodzy, tnię prosto, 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 aż do końca. Można sobie pomóc linijką, można to zrobić. Oczywiście ja to robię tak, żeby było szybko. I teraz chodzi o to, żeby to przykleić, tak żeby zasłoniło nam te dwa fragmenty i trochę zrobiło nam tła tutaj wewnątrz kartonu. Czyli na tym nam zależy, zobaczcie, żeby tak to wyglądało, żeby ta ramka te dwa fragmenty miała takie ładne, tak? Czyli tu musimy dokleić i właściwie jest gotowe. Zobaczcie, tylko tyle, że mocujemy to oczywiście na klej. I w ten sposób robimy wszystkie cztery boki ramki. Powstaje nam tutaj takie miejsce na rysunek. Wszystko mamy przyklejone, przymocowane i w środku rysunek. I jest mama.
Zabawa, do której teraz Was zaprosimy, jest związana z dzisiejszym Słowem Bożym, bo w dzisiejszym Słowie Bożym Jezus mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni jesteście, ja dam wam wytchnienie. Także dzisiaj coś będzie z wytchnieniem, z oddychaniem, ale też z odpoczynkiem i z zabawą. I zapraszamy Was do takiego pomysłu zabawy rodzinnej. Kochani, do tej zabawy potrzebujecie dwóch rurek do napojów, potrzebujecie piłeczki ping-pongowej albo jakiejś podobnej lekkiej. Może być kulka pewnie też z papieru, tylko mocno zwinięta, mocno, mocno zduszona. I oczywiście stołu, jak macie jakieś klocki, żeby zrobić sobie takie boki, to to też będzie przydatne. Zabawa polega na tym, że na trzy cztery dwie osoby naprzeciwko siebie zaczynają dmuchać w te rurki, tak żeby piłeczka spadła po stronie przeciwnika i wtedy to jest bramka. Tak, to tak, można tak to nazwać. Możecie takie zawody sobie robić, rodzinne. Pokażemy wam z ciocią, jak się za co zabrać. Uwaga, ciociu. Trzy, cztery.
Aaaa. <laughs> Tym razem ja wygrałem. E, próbujcie, próbujcie, bo wydaje mi się, że zabawa jest świetna. Dobrego czasu, z Panem Bogiem.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.